Record video. Witam. Wziąłem tylko legendarne nożyczki i można wracać, można zaczynać w sumie, nie wracać. Dzisiejszy materiał poświęcony jest takiemu tacku. Wlecą dzisiaj dwadzieścia cztery, nie, dwadzieścia dwa. Właśnie, bo dwie trzeba odłożyć saszetki do kolek-, do mini kolekcji w sumie wszystkich saszetek. W sensie no z każdej edycji załóżmy. Już jest uzbierane z World Cup dwa tysiące dziesięć w R P A, Euro dwa tysiące dwanaście i World Cup dwa tysiące czternaście w Brazylii. Teraz wleci jeszcze z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie odbywały się one w Rosji. Widzicie, dwunasty na Ukrainie, osiemnasty w Rosji. sześć lat różnicy, które za kolejne sześć lat robi niezłe dymy. Wiecie, teraz też są mistrzostwa świata, tylko może nie gra się piłką, ale też kulkami. Też kulkami są mistrzostwa świata. Dobra, nieważne już, kurwa, bo zaraz, zaraz będzie ban, kurwa, od, od kurwa wszystkich prezydentów świata najlepiej. Od, od wszystkich, kurwa, będzie ban. YouTube to sam już, kurwa, powie, o no, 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 nie wolno tak, kurwa, e, nie wolno. Nie wolno, bo coś, kurwa, dziwnie. Zaraz podniosę to może delikatnie. O. Może delikatnie będzie lepiej, nieważne, nie wiem. Jest znowu w tysiąc osiemdziesiąt p, bo boję się tym gównem nagrywać, żeby zaraz nie wypierdoliło y, błędów typu a ty kurwo wypierdalaj, masz y, dwadzieścia F P S-ów albo kurwa masz co dziesięć sekund zatrzymanie się ekranu, bo taki chuj, bo OnePlus to gówno, OnePlus to gówno, tak. <laughs> Dobra, trzeba lecieć z pierwszą saszetką. Są dwie, tak? Dwie. A, jeszcze tutaj poza tym jest jakiś mały dodatek od, od sprzedającego, od ziomka, który sprzedał mi te karty, saszetki. Mam nadzieję, że to nie będzie dodatek, jakiś prezent typu Kononowicz gift od, od widza, yy, czyli gówno i, yy, i piciu, yy, żółte. Okej, co to jest? Ja nie wiem, co to się od, ogólnie odpierdala, nie wiem, to jest w ogóle inny świat te, ten motyw. Co to jest? A tutaj nawet ponumerowane jest. Pierwszy raz widzę ponumerowane karty. Ponumerowane karty z... od Panini. Ale zajebiście, już tutaj pierwsza karta. Nie byle jaka, Manuel Neuer. Neuer. Nowszy. Manuel Nowszy.
Jeszcze Kimmich z Niemiec. Bardzo ładnie. Nawet Polaczek się trafił tutaj jakiś. Elegancko, haj. Dobrze, pierwsza saszetka. To leć sobie, wypierdalaj tam. Dobra. Ten dodatek po prostu otworzę na końcu. Zobaczymy, co to będzie. Jak mówię, mam nadzieję, że to nie będzie jakiś Kononowicz gift. O, Mesut Özil. Znowu coś świecącego. Co to jest? Fans favorite. W ogóle jak to wygląda z tymi... Właśnie, nie, spoj- nie spojrzałem w ogóle, jak to wygląda. Tak. Jest... Chwila, bo to może nie widać będzie. O, dobra. One Invincible jest tylko. O kurwa. Trzy ikony. Double Trouble, Game Changers. No to mam nadzieję, że trafimy, kurwa, chociaż Top Mastera, jak Invincible jeden. To już w ogóle. To jest jakiś, kurwa, nie wiem. Jakiś gigaczad chyba. Tutaj w ogóle sześć kart jest. Nie pamiętam, ile było w Euro dwa tysiące dwanaście. Wydaje mi się, że też po sześć było. Ale nie jestem pewien. Pepe, Angel Di Maria, Maria, kurwa, co ja gadam. Niemcy niech sobie idą na bok. Oni są panami, także niech idą na bok. A jeszcze odłożę w sumie na bok y, te świecące, te jakieś super wyjątkowe. A, przecież odłożyłem go na bok faktycznie. Dobra, to ty idź tutaj. O, będziesz sobie tak leżał. A te kurwy idą tu. Dobra. Elegancko. Tutaj akurat w przeciwieństwie do poprzedniego materiału z openingu naklejek, to to już się nożyczki przydają. Znowu fans favorite. No ciekawe. Dobra, Quaresma jakiś. Cahill. To skąd to jest? Z Anglii, okej. Oj kurwa, nie tu. Tutaj, dobra. To jeszcze zostało dziewiętnaście chyba tych saszetek. No to co, nie ma co się pierdolić. O kurwa. Co, co tak zahamowało? Nie strasz mnie, kurwa, bo jak pociąłem karty, się chyba zapierdolę. Ja nie pociąłem raczej. O kurwa, coś ciężko idzie. W ogóle jakieś dziwne te karty, tak szczerze. Takie są jakieś dziwne, takie nie... Jakieś takie kurwa, nie wiem, no inne zupełnie jakoś. Takie bardziej tandetne. Już bardziej bym myślał, że to Topps robiło te kurwa karty niż Panini. <clears throat> Jakiś też fans favorite. Kolejny fans favorite, nie wiem. Co chwilę się trafia jakiś taki. No Neymar tutaj fajnie, że jest, ale kurwa, jakieś dziwne te karty, także no mówię. Prędzej bym... Daliby mi tutaj bez znaku wodnego firmy.
Pytają się, co to jest za karta, od jakiego wydawnictwa. No ja bym powiedział, że Topps od razu, takie kurwa chujowe. Ale właśnie coś takiego było, że wraz z wydarzeniem coraz chujowsze te karty to Panini robiło. No dwa tysiące dwanaście chyba nic nie przebije, tam to są kurwa zajebiste karty. I co? Kolejny fans favorite. Ale Veno coś daj kurwa. Veno rzuć coś dobrego, stary. Ty no. Czyżby nie fartowne jakieś te saszetki? W ogóle pojebane jak te karty się zbierają, już jest kurwa ich tutaj tyle. Taka kubka, pojebane to jest zawsze dla mnie. A tutaj jeszcze w chuj tych saszetek jest. No to nie wiem kurwa. Niech się pali. No, dawaj coś proszę. Tu, o, coś tu się skleiło. Co coś tak skleiło? Nie klej się. No i kolejny fans favorite. Ty, no on się niby co dwie paczki miał się trafiać, ale on się trafia co chwilę. O! Niemiec. Siema. Mats Hummels. Tu Kamil Glik w ogóle, Polaczek. Proszę zobaczyć. Fans favorite Polaczek. To nie trafiłem tu jeszcze jakichś Niemców? Biała koszulka to będzie rozpoznawalne. Jeszcze trzeba na pewno z World Cupu dwa tysiące dwudziestego drugiego otworzyć. To, bo tam fajny był finał akurat Francja z Argentyną. Taki kurwa, wiecie co. Taka bitka mocarzy totalnych, nie? O, a tutaj nic. Pusto. Nic się nie trafiło, tylko Jerome Boateng. No chuj, lekki. Nie powiem, że nie. Kurwa, ale dziwne, naprawdę, w chuj dziwne te karty są. Nie wiem, czemu tak jest. Tu w ogóle są różne te obrazki, są różne, dobrze. <clears throat> Bardzo mi zależało na tym, żeby były różne obrazki i są. Bardzo mi się to podoba. Oj. Kurwa, no co jest z tymi saszetkami zajebanymi? No kurwa! Oj, kurwa mać, zaraz te nożyczki pójdą w pizdu. Wypierdalaj. Dawaj coś. No kurwa, fans favorite znowu. Favorite. Dawaj coś ziomeczku lepszego, no kurwa. A co to tak sypnęło bramkarzami, ty? Czterech bramkarzy w teamie. Dwóch Polaków w teamie. Nie, bez kitu, jakiś kurwa bramkarska saszetka, ty. Pojebana akcja ogólnie. No ja nie wiem, kurwa. Te karty akurat w tych saszetkach też są jakieś kurwa takie se. Ja nie wiem. No patrz to, stary.
O! Widzisz ten róg tutaj? O tu? Jaki on jest kurwa zgięty? Nie widać tego chyba. Widać. Lekko coś tam widać. Ja pierdolę, co to jest, stary ty? Nie pamiętam, jak to się nazywało. Ta, ta firma, ta stronka, nie wiem, ta działalność, która zajmowała się właśnie sprawdzaniem i ocenianiem stanu kart, ale na pewno nie byliby zadowoleni z rezultatu, gdyby zobaczyli te karty. Ja myślę, że oni by tam kurwa na zawał zeszli. I co? O! Rising Star. W końcu coś innego. O kurwa, tu nic nie widać. Sorry. Jest. Jakiś kurwa Marcus Rashford. Dobrze, fajnie. Jakiś świecący. A wiadomą zasadą jest to, że jak się świeci, to to lubimy. A może tak otworzę? Bez tego? Da radę? O, da radę. Kurwa mać, wypierdalaj. Może coś? Nie. No tu kurwa jeszcze więcej tych bramkarzy. Co jest? Nie, to jest bramkarz? Tak, to jest bramkarz. Ty, co to kurwa tak sypie bramkarzami, ty? Co jest? Ale pojebane. Może kurwa działaj? Dzięki. Niech wypierdalam te nożyczki. Kurwa tną jakby chciała, nie mogły. Dawaj coś, dawaj coś. Coś tu kurwa inny materiał. O, coś tu czuję innego takiego. O kurwa, co to? Ikona! O kurwa! Ja pierdolę! A to nie jest trzy tylko? Trzy ikony są tylko, mam jedną z nich. Ale jaja. No i na chuj mi kurwa mordeczko sprzedawałeś te saszetki. Mogłeś sam otworzyć i mieć takiego ziomka Iniestę. Ja pierdolę, ale pojebana sprawa ty. Kurwa, coś czułem, że taki inny jest materiał. Coś, coś tu kurwa mi nie pasowało. Miałem nadzieję, że to Top Master jakiś, ale no. Może być i tak. Dobra, nie, daj te nożyczki jednak. Sorry za kurwa wstrząsy.
Jednak chodź tu, skurwysynu, tylko proszę nie, nie buntuj się teraz za to, że cię wyjebałem. Tylko otwieraj normalnie te saszetki. Albo polecisz jeszcze raz. Kurwa mać, no i co jest z tymi? Patrz to kurwa, przecież to gryzie. To gryzie, a nie tnie. Na przodzie jakoś tak lepiej. To tnie dobrze, zapamiętam. Albo się postaram chociaż zapamiętać. Coś tu jest. Znowu jakiś sklejony, ale to już nie będzie takiego nic dobrego. No, goalstopper tylko. Ale ładny. Bo to, nie, to akurat... Nie, ta karta to kurwa zasługuje na koszulkę. Nie, piękna jest akurat, tak szczerze. No zobacz to, stary. Fioletowe. Świecące. Nie no kurwa. Przecież to jest rozpierdol. Trzeba lecieć z kolejnym gównem. Dawaj jeszcze jakąś ikonkę, może coś ten. Fans favorite, okej. Nie, ale ta ikona to jest w ogóle kurwa jakiś ewenement. Jeszcze jakby się trafiło to, co tylko jedno jest. Jak to się nazywało? Nie Top Master, tylko to coś innego. Invincible. O. Invincible, jakby się trafił, to już w ogóle kozak. Fans favorite, ok. Obi Mikel, Obi-Wan Kenobi. O, kolejny Kamil Glik. Nie, tak szczerze to mi jakoś tak przypomina bez kitu te Topps. Z tego powodu, że często trafiają tu się jacyś tacy, można to nazwać znani piłkarze. Nie ma tak, że są randomy, czasem się trafi jakiś znany, a jak się trafi coś fajnego, to już w ogóle. Jak na przykład to miało miejsce w Euro dwa tysiące dwunastym albo w czternastym, tam też było tak mniej więcej w sumie, no. Paul Pogba. Guk. Guk. O kurwa, Tarek. Tarek Hamed. <laughs> Ja pierdolę. Już kurwa późno jest i odpierdala. No kurwa, wypierdalaj stąd. Się kurwa położyła na tym stole. Jakiś kurwa, jakaś folia po saszetce. Nieposłuszne kurwy. Kurwa.
Ty, więcej tu jest. Fans favorite. Ej, co tu tak... Ej, czemu tu jest więcej tych kart? Tu jest siedem. Co tu się odpierdala? Tu powinno być siedem? Czy to jest jakiś kurwa błąd? Jakiś błąd w, ma w Matrixie się chyba wydarzył. Jak to się kurwa siedem kart pojawiło nagle? Ile tu powinno być? Jest tu gdzieś to napisane? Ile kart powinno być w saszetce? Official Trading Cards. A tu wyżej? Nie, jakiś tam kurwa chyba Terms of Service. Nie wiem, nie wiem, co tu się właściwie odjebało tak szczerze, ale że siedem kart kurwa się nagle pojawiło w saszetce. Dziwne trochę. Niestety jest końcówka drogi. Pozostało tylko sześć saszetek. Mam nadzieję, że w tych sześciu chociaż trafi się ten Invincible. Liczę na to. Albo że chociaż jeszcze coś tam dobrego z tych Top Master, Invincible, Icon. Coś, coś się może trafi jeszcze. Tego gagatka. Oho! No kurwa, odkleisz się, bo ja nie chcę zaglądać. Fans favorite kolejny. Australia. Ale dużo w ogóle tutaj tych kart takich lepsiejszych jest. Nie, ale te dwa trafy to jest kurwa coś pięknego. Jak to w ogóle pachnie? Tak samo jak każde karty. Myślałem, że jakoś inaczej przez to, że ma taką dziwną strukturę. Mam powtórkę Ezila. Dobrze, idź sobie tutaj, kolego. Tu jakieś kurwa te... O, Lewa Lewandowski, Robercik. Ty. A nie, bo Ezil był, tak. Ezil był. Wrzuciłem Ezila do tego. Do tej talii niemieckiej. Już myślałem, że tutaj pięć nagle się pojawiło kart. Coś mi się popierdoliło w głowie. Ale dobra, jest Robel, Lobelcik. Lobelcik jest to fajnie. Okej. A tutaj nic już nie ma. Kurwa, ale zgięte te karty. Tutaj ja pierdolę. Zobacz to, stary. Ja pierdolę. To już jest tragedia. Na szczęście nie ma tu nic takiego zajebistego, żeby jakoś mnie to zesmuciło, ale nadal, kurwa, trochę to dziwne. Dobra, leć tu. Cztery saszetki jeszcze. Ostatnie. No i potem jeszcze dodatek, ale wiadomo, no, szkoda, że saszetki już się kończą.
Fans favorite kolejny. Na całe szczęście nie trafiły się powtórki żadne tych lepszych kart. To mi się akurat podoba, jestem z tego zadowolony. No patrz to kurwa, jaka to jest kupka kart. Ja pierdolę, ile to jest tych kart, człowieku. Trzy saszetki ostatnie. Tutaj są dwie. Elegancko zaraz sobie trafią do pudełka z innymi saszetkami. Kurwa, znowu gryzie. O kurwa, ale blisko było. Stary. Było bliziutko, żeby karty uciąć. Muszę uważać. O, Messi! Do wyjebania. Nie no, nie, nie wyjebie go. O! Rising Star. Ten też ładny, ale kurwa, no tu zgięty, no co ty? No nie. No nie. Pozginany, kurwa. No chuj. No szkoda. Messiego nie szkoda, ale tego świecącego randoma szkoda. No, dawaj, kurewko, dawaj w tych dwóch coś. Syp, kurwa, kartami. Kurwa ty. Coutinho. A tu? Fans favorite znowu. Coutinho i Moutinho, kurwa. To niezłe, to niezłe duo. O, Pique. Pique. Dobra, i ostatnia. Ostatnia saszetka. A co tutaj? Tu też jakieś są karty z tego. Z World Cup Russia. Kurwa mać, co to jest? Co to kurwa jest? Chwila, to trzeba jakoś sposobem. O. Dobra. Teraz tutaj dawaj coś, syp. No i chuj, nic nie dało. Kompletnie nic. Tylko Niemców dało trochę. Dwóch Niemców. No dobra, trudno. Ważne, że jedna z trzech dostępnych ikon się trafiła. Andres Iniesta. Bardzo fajnie. Teraz trzeba... Kurwa, z tym to może być zabawy też. Jakieś taśmy, kurwa, coś ten, folia ta pojebana się kurwa rozciąga. A tutaj dam po prostu. Może dał tu kurwa jakieś ikony czy coś. <laughs> Dawaj, dawaj coś. Tutaj kurwa będzie lepszy drop pewnie niż w tych kurwa saszetkach. Już widać jakiś fans favorite. Kurwa mać, no ja pierdolę.
Kurwa mać, no. Stary. Dobra, zahaczyłem jakoś fajnie i się odczepiło. Oj. Dobra, co tu jest? Fans favorite Aleksander Kolarow. Angel Correa, Correa. Ja pierdolę, ale zjeb ze mnie. Nie, to jest jedna chyba. Jedna, no. Fans favorite Bryan Ruiz. Aron Gunnarsson. Igor Ak jak? Akinew. Double Trouble tutaj jest. O, jest ikonka jedna, to już mamy dwie ikonki. Game Changer jeden. Zajebiście. Dziękuję bardzo za ten dodatek, który jest dojebany, bo już mam dwie ikonki. Jest elegancko, jest super. Dobrze. Te wszystkie karty trafią do koszulek. Jak będzie mi się nudziło, czyli jutro pewnie. Odłożę je tutaj gdzieś na bok, jutro w koszulki je powkładam. Ta reszta kart trafi sobie do pudełka z kartami. Oj, wracaj tu. No i dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Jeżeli obejrzałeś to, to jesteś chorym psycholem. I współczuję ci, że musiałeś to oglądać. No ale co? I tak dzięki za obejrzenie. Dobranoc.